Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Witam Was po przerwie dość długiej. Dzisiaj sobie zobaczymy kilka kart graficznych w cenie do 1000 zł. Będą to karty nowe i używane, więc ceny, wiecie, mogą się tutaj troszkę różnić w zależności od danego modelu karty. I zacznijmy sobie od chyba jednej z lepszych kart właśnie w tej cenie, które możemy sobie zdobyć już. Tu znalazłem kartę za niecałe 800 zł, GTX 1070. No cóż, karta dość spoko. Wszystkie gry powinny bez problemu na niej odpalić w wysokich ustawieniach tak naprawdę. Co mogę o niej powiedzieć? No, całkiem spoko karta. Jak już mówię, wszystkie gierki sobie na niej bez problemu odpalimy. No i co, przejdźmy sobie do... A, jeszcze tutaj dam wam jakieś tutaj benchmarki czy coś, jak to mniej więcej w grach się sprawuje. Ok, następna karta to RX 580 Armor. Tutaj możemy nabyć taką kartę w cenie niecałych 900 zł. Też jest całkiem spoko kartą graficzną. Tak samo teraz Wam pokażę mniej więcej, jak sprawuje się w grach. I ostatnią kartą jest GTX 1660. Sam aktualnie posiadam tą kartę i jestem w sumie z niej zadowolony. Możemy ją znaleźć w cenie około 1000 zł. Tutaj mi się włączyła jakaś droższa. No ale nieważne, mniej więcej 1000 zł kosztuje ta karta. Jest oczywiście jeśli kupujemy jako nową. Póki co nie narzekam, działa fajnie. Bez problemu odpalimy na niej nowe gry, tak samo jak i starsze tytuły. No i cóż, no i to będzie na tyle. Tu jeszcze dostaniecie jakiś filmik z tym, jak sobie ta karta radzi.
No i co? No i sobie póki co to będzie na tyle. Taki bardziej film chyba informacyjny jest, no, niż taki bardziej... A nieważne w sumie. Tu się wytnie. I dobra, więc to było na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.